Cześć, Jarek Łuczak, firma Abart Wrocław. Dziś zapraszam Was na szkolenie do firmy K M E w Łodzi. Podczas dzisiejszego szkolenia będziemy się uczyć, jak prawidłowo regulować instalacje gazowe firmy K M E typu Nevo SkyDirect, dzięki którym przerabiamy samochody z bezpośrednim wtryskiem benzyny. Firma K M E w ostatnim czasie opracowała kilka nowych strategii, dzięki którym będziemy ograniczać zużycie spalania benzyny, jak również zwiększać dzięki temu ilość spalanego gazu, a co za tym idzie, oczywiście zwiększać oszczędności i rentowność zmontowanych instalacji gazowych. Zapraszam do środka. Do sali szkoleniowej udaje się przez warsztat działu badań i rozwio-, rozwoju, który znajduje się tam, a sala szkoleniowa znajduje się tam u góry. Po drodze do sali szkoleniowej w gablotce nieco historii firmy K M E od Bingo S cztery, Bingo M, Diego, Nevo, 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 aż po najnowsze sterowniki typu Max, Direct i wtryskiwacze. Tutaj historia reduktorów, trochę ich jest, a tu jeszcze jakieś inne elementy z historii. Tu pierwszy z komputerów obsługujących instalacje gazowe i zapraszam do sali szkoleniowej.
Z błędami ciśnienia i trzeba było mocno walczyć.
Szkolenie prowadzi pan Robert Sobczyk.
Oni w Romano nie musieli. Mniej więcej taką mają diagnostykę. Oczywiście to nie problem zrobić to wszystko w trybie ręcznym, pomierzyć przebiegi, odwzorować, no ale chodzi o to, żeby życie trochę było prostsze. Więc jak zrobiliśmy pewne standardowe emulacje, to którąś z nich można wybrać i nie bawić się w szczegółowe obmierz- obmierzanie przebiegu. Dodatkowo na tą każdą ze standardowych emulacji można nałożyć.
Ukoronowaniem dzisiejszego, albo właściwie dwudniowego szkolenia była możliwość, e, potestowania tego oto Forda F sto pięćdziesiąt z dwa tysiące dziewiętnastego roku z trzy i pół litrowym silnikiem EcoBoost Dual, czyli najnowszy możliwy silnik Forda z dwoma systemami wtryskowymi, bezpośrednim i pośrednim. Silnik osiągający dwieście siedemdziesiąt pięć kilowatów, czyli trzysta siedemdziesiąt pięć koni mechanicznych z trzy i pół litra. To jest bardzo dobry wynik, bo dotychczas trzeba było założyć pięć litrów V osiem, żeby osiągnąć taką moc. Auto oczywiście przez swoje gabaryty mało nie pali. To też jest idealny materiał dla nas, czyli firm montujących samochodowe instalacje gazowe. A jako że jesteśmy w K M E, to oczywiście jest tutaj instalacja gazowa K M E, bardzo, y, można powiedzieć, skomplikowana, bo składająca się z trzech sterowników. Dwa sterowniki to są, e, sterowniki wtrysku bezpośredniego, a jeden sterownik to jest, e, Sterownik wtrysku pośredniego, czyli te dwa sterowniki odpowiadają za wtrysk bezpośredni, a ten jeden na dole tam e, za wtrysk pośredni. Tutaj mamy wszystkie złącza diagnostyczne, przez które komunikujemy się z tym systemem i dzięki nim wiemy, co się daje, co się dzieje z tym silnikiem podczas jazdy, jak również na postoju, i dzięki tym złączom możemy programować ten system. Wewnątrz spartańskie warunki Forda F sto pięćdziesiąt, można by tak powiedzieć, że kiedyś tak było. Dzisiaj tak nie jest. Odpalamy autko. Bardzo ładny, ciekłokrystaliczny wyświetlacz na środku deski rozdzielczej, analogowe obrotomierz i prędkościomierz. I tutaj mamy przełącznik benzyna-gaz, który w tej chwili informuje nas o tym, że jedziemy jeszcze na benzynie, i na prawych diodach widzimy, że silnik nam się nagrzewa. W tej chwili jest nagrzany w sześćdziesięciu procentach temperatury potrzebnej do przełączenia na zasilanie gazowe. Później te diody przejdą w stan wskazywania poziomu gazu w zbiorniku, a właściwie dwóch zbiorników, ponieważ w tym samochodzie zostały zamontowane dwa zbiorniki cylindryczne o łącznej pojemności stu czterdziestu litrów, czyli dwie siedemdziesiątki wzdłużnie z tyłu w miejscu koła zapasowego. Można do nich zatankować około stu dziesięciu litrów gazu netto, co przy spalaniu piętnaście litrów powinno dać nam jakieś sześćset siedemset kilometrów. Po tych sześciuset siedmiuset kilometrach możemy podjechać na stację tankowania i zatankować sobie tego gazu za pośrednictwem tego oto wlewu. Oczywiście auto jest jeszcze w trakcie testów i myślę, że ostateczne wartości spalania będziemy mogli poznać za jakiś czas, jak już klient go e, odbierze i będzie jeździł i pewnie da tu jakiś e, sygnał zwrotny do firmy K M E, jak sprawa tego wygląda. A my idziemy dalej się szkolić, byśmy mogli również takie samochody w niedalekiej przyszłości przerabiać na gaz. Hej!
No i pik prądu nawet specjalnie dam jeszcze z, z sto osiemdziesiąt, żeby było trochę lepiej widać. A nawet i jeszcze. I zaraz
No i jak zawsze po takim dwudniowym szkoleniu, gdzie człowiek przyjmie mega dawkę informacji i wiedzy, wydaje mu się, że teraz już każdy samochód można zrobić bez najmniejszego problemu. Wszystko oczywiście okaże się jak zawsze w praktyce i zaczynamy już od następnego tygodnia ściągać sobie wszystkie auta, z którymi mamy jakieś wątpliwości, czy wcześniej bez tej wiedzy zrobiliśmy coś dobrze, czy ewentualnie możemy jeszcze spróbować obniżyć procent benzyny, który auto zużywa. Do zobaczenia i zapraszam oczywiście wszystkich tych, którzy chcieliby skorzystać z naszej najnowszej wiedzy. Hej, na gazie!